Carlos Isak nowym zawodnikiem Widzewa. Kolejny transfer i to nie byle kto. Z tego materiału dowiesz się konkretnie, kto przychodzi, czego możemy się po nim spodziewać, na jakiej pozycji grał, w jakich grał klubach, jakie miał liczby, statystyki i czy to realne wzmocnienie. Zapraszam. Carlos Isak. Zacznijmy od tego, że to jest człowiek, który trenował u Cholo Simeone, debiutował w Atletico Madryt. To nie jest byle wyczyn. Wydaje się, że cechy charakteru i cechy motoryczne musi mieć na określonym poziomie. Przypadkowo składa się tak, że byłem na stażu w Atletico Madryt, znam metodologię profesora Ortegi, który jest od lat w Atletico Madryt odpowiedzialny za przygotowanie motoryczne i tam faktycznie zawodnicy, którzy przechodzą przez kolejne szczeble, to muszą być tak zwane zwierzęta motoryczne, czyli szybki, dynamiczny, bramkostrzelny najlepiej. Czego możemy się spodziewać po pozycji? To nie tylko prawy obrońca, ale to może być również wahadłowy czy nawet prawoskrzydłowy. To bardzo ważne w kontekście możliwości Widzewa. Biorąc pod uwagę Chenga, który jest w stanie również grać na wahadle, ale grać na lewej obronie, daje nam to możliwości gry trójką i posiadania wahadłowego, natomiast również może grać Carlos Isak jako nominalny prawy obrońca. Więc to jest pierwszy podstawowy argument na plus, czyli uniwersalność. Drugi argument to jest kwestia tego, że mamy tutaj Visusa, jeden Hiszpan, mamy tutaj Carlosa Isaka, mamy tutaj Baenę, mamy tutaj Frana Alvareza, czyli mamy czterech zawodników z Hiszpanii. Zresztą z Franem Alvarezem Carlos Isak grał w Albacete. To jest bardzo istotny element dla mnie z perspektywy obserwowania już jakiś czas zawodników, którzy się odnajdują dobrze w polskiej lidze, czy konkretnie w Widzewie. Częstym elementem nie jest kluczowym elementem to, czy on umie grać w piłkę, tylko kluczowym elementem jest, jak on się zaadoptuje, jak on się będzie czuł. Szczególnie dla Hiszpanów ważna jest relacja, ważna jest bliskie środowisko. Dlatego to jest argument na plus. Także uniwersalność numer jeden, numer dwa, relacje, narodowość, możliwość rozmawiania w swoim rodzimym języku z kolegami z drużyny. A teraz konkretnie. Debiut u Diego Simeone w Atletico, wędrówka po Segunda División, trudne momenty w Portugalii, wielki powrót formy w Albacete, kluczowa rola w Cordobie i wreszcie transfer do Widzewa za 1 mln euro. Ten sam zawodnik, który kiedyś biegał obok Diego Godina i Jana Oblaka, dziś ma pomóc w obronie łódzkiego klubu, który po nie dość dobrej rundzie w defensywie Być może zwiększy jakość w defensywie Widzewa. Widzew stracił aż 28 goli w 18 meczach, dlatego też m.in. transfer Carlosa Isaka. Zawodnik przenosi się z Łodzi do Cordoby. W obecnym sezonie w barwach tego klubu rozegrał 17 spotkań, zaliczając jedną bramkę. Carlos Isak ma 27 lat, jest prawym obrońcą, a zdecydowaną większość kariery spędził w Hiszpanii. Profesjonalną drogę zaczynał w Atletico Madryt, do którego trafił jeszcze jako nastolatek w 2015 roku do Akademii. Dla młodego chłopaka z Hiszpanii to spełnienie marzeń. Trenować w klubie, który walczy z Realem i Barceloną, być w systemie Diego Simeone, uczyć się od zawodników, którzy grają co roku w Lidze Mistrzów. Przez kilka lat występował w rezerwach Atletico, ogrywał się w Segunda B i trzecioligowych realiach, ale cały czas był w orbicie pierwszego składu. Pierwszy mecz w La Liga. Atletico Madryt versus Deportivo La Coruña. Początek kwietnia. Isak debiutuje, a za plecami ma Jana Oblaka. Obok Stefana Sawicza i Diego Godina, jednych z najlepszych stoperów tamtego czasu. 19-letni wtedy zawodnik musiał wejść w buty Juan Frana, co na pewno nie było łatwe. A on sam po meczu mówi, że jest niesamowicie szczęśliwy z możliwości, jaką dał mu Cholo i że mógł grać z takimi piłkarzami. W następnym sezonie dostał swoją szansę, tym razem przeciwko Huesce. Zagrał cały mecz i to, co pokazał, potwierdziło, że nie jest tylko zapchaj dziurą. Mundo Deportivo zwracało uwagę na jego śmiałość, rajdy do przodu, wejścia pod pole karne, nawet sytuację, w której był bardzo bliski zdobycia bramki po indywidualnej akcji. W 2020 roku Isak przenosi się do Deportivo Alavés. To kolejny klub z La Liga, ale już o innej skali niż Atletico. Tam jednak od razu okazuje się, że jego droga będzie bardziej związana z zapleczem hiszpańskiej elity niż samą elitą. Szybko trafia na wypożyczenie do Albacete, grające w Segunda División i tu zaczyna się etap, który z perspektywy Widzewa jest kluczowy. Etap kompletowania doświadczenia. W Albacete w sezonie 2020-2021 rozgrywa 24 mecze ligowe, dorzuca dwie asysty i ponad 1700 minut na boisku. To nie jest piłkarz, który pojawia się na końcówki, to regularnie grający ważny element drużyny. Potem przychodzą kolejne kluby: Real Oviedo, portugalska Vizela, znów Albacete, aż wreszcie Cordoba. W sumie w Segunda División, czyli drugiej lidze hiszpańskiej, o bardzo wysokiej intensywności uzbierał 137 występów. Może niepokoić epizod w Portugalii, w Vizeli. To fragment kariery, który pokazuje, że nie zawsze świeci słońce. Sam Isak mówił, że sytuacja w klubie zmieniała się dosłownie z miesiąca na miesiąc. Odchodził prezes, zmieniał się dyrektor sportowy, zmieniał się trener. Z jego perspektywy to był moment, w którym nie czuł się zbyt komfortowo. Trudno było mówić o stabilności sportowej i emocjonalnej. To był jedyny epizod, kiedy Carlos był poza granicami Hiszpanii i on nie był udany. I to, jeśli miałbym znaleźć tutaj potencjalne czerwone flagi, to właśnie ten element. W Widzewie też nie możemy oczekiwać tego, że będzie wszystko stabilnie. Jesteśmy w okresie zmian. Dlatego pytanie, jak zaadoptuje się do tej sytuacji w nowym dla siebie kraju Carlos Isak. Po epizodzie w Portugalii przyszedł czas na Cordobę. Dołączył tam w sierpniu 2024 roku, trafiając do zespołu, który był solidnym średniakiem Segunda División, mniej więcej w okolicach 10. miejsca w tabeli. Trenerem był Rafa Navarro, a Isak szybko stał się jednym z kluczowych elementów drużyny. W obecnym sezonie do momentu transferu rozegrał 17 meczów ligowych, strzelił gola i zanotował dwie asysty, przy czym najważniejszy jest nie tylko box score, ale opinia, że pełnił w Cordobie bardzo ważną rolę. Kibice przyjęli go dobrze, doceniając jego konsekwencje, agresję w obronie, udział w akcjach ofensywnych. Gdy pojawiła się informacja, że odchodzi do Polski, w komentarzach hiszpańskich dominowało rozczarowanie, a nawet złość. To sygnał, że nie mówimy o piłkarzu, którego łatwo oddajesz. Nawet pojawił się komentarz, że odchodzi Sylvester Stallone, co może pokazywać, jakiego możemy spodziewać się typu zawodnika. Kontrakt Carlosa Isaka z Cordobą obowiązywał do końca czerwca 2026 roku. Normalnie oznaczałoby to, że hiszpański klub mógł spokojnie korzystać z niego przez kolejne półtora roku, jednak w umowie znajdowała się klauzula wykupu. I to właśnie ten zapis stał się kluczem do transferu Widzewa. Media informowały, że łódzki klub musiał wyłożyć około 1 mln euro. Jak na realia Ekstraklasa, szczególnie klubu takiego jak Widzew, czyli aktualnie 13. miejsce w tabeli, to bardzo poważna kwota. To nie jest tani eksperyment, to jest świadoma, duża inwestycja. Pełnomocnik zarządu do spraw sportu Dariusz Adamczuk mówił wprost, że Carlos przychodzi, by wzmocnić rywalizację na prawej stronie obrony. Podkreślał, że trener Igor chce mieć dużą konkurencję na każdej pozycji, a dział scoutingu zna Isaka bardzo dobrze i jest przekonany, że będzie wartością dodaną dla zespołu. Ważne jest też zdanie, że Cordoba nie chciała go wypuścić, dlatego Widzew musiał sięgnąć po klauzulę. To bardzo mocny argument dla kibica, bo podbieramy kluczowego zawodnika. Podsumowując, mamy tutaj jedną czerwoną flagę, czyli jak poradzi sobie w innym kraju niż Hiszpania. W Portugalii nie było najlepiej i być może i nie wiadomo, jak będzie w Polsce. Natomiast argumenty na plus to na pewno uniwersalność, możliwość gry na prawej obronie, na wahadle, jak również nawet wyżej. Drugi podstawowy argument to Hiszpanie, którzy są. Możliwość porozumiewania się w rodzimym języku, być może lepsza adaptacja w zespole. Trzeci argument to opinia Sylwestra Stallona, czyli przygotowanie fizyczne, charakter, mentalność, czegoś, czego w Widzewie myślę, że chcielibyśmy takie cechy oglądać, takiego zawodnika, który jest nieustępliwy, nie odpuszcza, a potrafi też grać do przodu. Ja jestem pozytywnie nastawiony, szukałbym, szczerze mówiąc, w dziale scoutingu właśnie tych dwóch bardzo ważnych parametrów. To, jak ktoś gra w piłkę, to jest znak zapytania, jak się odnajdzie w danym systemie u danego trenera, to jest znak zapytania. Natomiast te dwa parametry, czyli Prawdopodobieństwo tego, że odnajdzie się dobrze w zespole, czyli środowisko, tak jak tu w tym przypadku Hiszpanie, również charakter, czyli te cechy wolicjonalne, które predestynują do tego, żeby jednak łatwiej było mu się odnaleźć. W związku z tym ja wystawiam opinię pozytywną. Jedyny taki minusik jest taki, że na prawej obronie jest Marcel Krajewski, któremu ja osobiście bardzo kibicuję, wierzę w niego i uważam, że będzie w przyszłości solidnym punktem reprezentacji Polski. Dlatego też dla niego to spore wyzwanie. No i dzisiaj mamy tak naprawdę Marcela Krajewskiego, potencjalnie Therkildsena, być może z konieczności Andreu i właśnie Carlosa Isaka. To na pewno jest do zarządzania nie lada zadanie. Problem bogactwa, tylko takich problemów sobie życzyć. Ciekaw jestem, jak Wy zapatrujecie się na ten transfer. Czy patrzycie na to pozytywnie, czy wierzycie, że on odpali, czy raczej to będzie człowiek, który ma wzmocnić rywalizację. Zapraszam, dziękuję.